Yy, czekajcie, widzowie, cześć! Sorry, bo coś mi się wyłączyło. Tak, Jakes Adventure znowu. Pamiętacie, jak ostatnio było? Bo to ja, Wiktor Luigi Plus. Wiecie, jaki ten osiemdziesiąt, ale ten level był, ten poziom był mega porąbany. Musisz się skupić, człowieku. Wiecie, jakie to trudna gra? Dlaczego? Wiecie, jaki ten level był giga trudny? Więc musimy jakoś to przejść w, w całą grę, zakończyć tą grę. Ech, te Super Jakes Adventure zakończyć całą grę. No właśnie. O, i dlaczego masz takie okulary? Ej, co tak się jasno zrobiło? Yy, widzicie to? Nie! Nie! Kurczaki! Pierwsza przeszkoda i od razu przegryw. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Nie, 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 nie. Wygrać Wiktor Luigi Plus. Muszę to użyć. Uwaga, jest. Dobrze. Wiecie, nie, nie obrażajcie się na mnie, że ja marnuję te diaksy, bo to, bo ja przecież ja na tym decyduję po prostu, jak dla, na swojej gierce ja decyduję. Nie obrażajcie się na mnie, jak inni, jak marnują, w, na przykład w skrzacie marnują bonusiory i takie inne diaksy na odkupienie se. Ojej, widzicie? Kurczaki! Jak można się tu skupić? O, o, masz. Ale się udało. Całe... Ej, ja już to truskawkę miałem. No niepotrzebnie, kurczę! Nie, nie, nie! Uwaga, nie. Nie. Wow, widzicie? O, teraz tu. No od razu ta... No nie, nie wierzę. Było łatwo. O! Jezu, wiecie jakie trudne te poziomy w ogóle. Okej, teraz tu nic nie ma. Tu ani tego gnojka. Najgorsze są te maszyny. Rzecz jasna. O, dobra, teraz ty i ty. Hmm. O, wow, ale ciężko. Dobra, teraz... O, hmm. Dobra, nie, jestem niecierpliwy. Wiecie co? I tak to się zamknie. Ej! Nie mogłem ruszać się na chwilę. Dobrze, że udało mi się skoczyć. O ja. O kurde. Nie. Jeju. Jej! Odejdź, odejdź. Odejdź. Puchlino. Nie, nie!
Jeju! Jakie to trudne, giga trudne! O, i udało się na szczęście. Co to są za w ogóle za levele, rzecz jasna. Wreszcie pokonamy tego ostatniego bossa, czy nie? A jak wygląda ten? Rzecz jasna. O, jest spokojnie, spokojnie. Ja tego levelu to nie znam. Okej, teraz tu. O, jeszcze tu porozwalać. I tutaj. Okej, bo to są gry na, ta, na telefon, a ja gram na tablecie. Jeśli ten tytuł bym wam napisał. O, nie! No kurczę! Ej, mam równo pięć. Więc to super, mam porówno, czyli pięć e, diaksów. Patrzcie, i teraz mam zero. Mogę sobie odkupić. Okej. Gdy zdobywamy gwiazdki, no to nam się, się robią. O nie. O, widzicie? Jak ja to, to robię? O, teraz ty. O nie! Już miło mi. Niemiło, znaczy się, żartowałem. Ale nie. A teraz ty. Uwaga! Wiecie, jak się ciężkie te przeciskanie w ogóle. Nie wiecie jak. O, teraz tu. Okej. Teraz, o nie. Nie, nie blokuj swoich nóg. Człowieku. O, dobrze. Teraz tutaj. Ja nie mogę! Jakie to trudne! O nie, dotknąłem kolców prawie. Ja nie mogę. O, teraz tu. <laughs> Masz wrogu słabiaku! Nie no! Wy chyba sobie jaja robi, stroicie. Ty chyba sobie jaja, człowieczku, robisz! Człowieku! A, nie! Jak ja się wystraszyłem! Wiktora Luigiego Plusa! Wchodźcie na tego. Mogę, a dajcie mi znać, że jeśli chcecie, e, żebym nagrywał Instagrama albo Facebooka, no to możecie e, mi napisać oczywiście w komentarzu. O nie, nie, nie idź, nie idź! Kurczaki! Nic tu nie ukrywa się? Ale czemu? Nie wierzę! O, i weszłem. No, co to takie trudne te levele są? I dinozaur oczywiście. Dobrze, że tu nie ma na razie wodnych. Na, tak, rzecz jasna. Bo najbardziej wody, boję się tej ryby. Nie, de- nie obrażać, proszę nie wyżywać. Proszę, błagam, bo się boję. Nie, dener- nie obrażać się to, jakie słowa tam używałem. Przecież wiecie, że to, że i tak nieźle. E, wiecie, że to e, Że ja jestem nowym youtuberem i to właśnie z tego, że ja nagrywam filmiki w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, aby zobaczyć, jak gry dzięki tego działają. I triki są zabrane i nie można ich już robić. No więc przepraszam, że tak późno swój kanał założyłem, ale nie, dene-, nie obrażać, bo ja po prostu sprawdzam, jak gry wyglądają, skoro gdy są, e, gdy są w roku... Ej, o, widzieliście, jak w nich trafiłem? Oczywiście, ej, i ty? Okej, szybko. O, trafiłem w ciebie. Leżysz? O nie! Okej, teraz ty. O, widzieliście, jak, jak z uśmiechem właśnie go załatwiłem, bo był giga prosty. Okej, teraz jest to i to. Teraz to. Widzicie, co ja robię? Jaki ten labirynt jest skubany. Skubany labirynt. Rzecz jasna. O, i teraz ta monetka i druga. O, i ty, puchlino, żabo, wstrętna. Nie zbałeś. O nie! Ty kolciasty! Jak możesz? Hy? Nie mogę na ciebie naskoczyć, bo jesteś chyba masz kolce i dinozaurze, tak jak ten żółw. Tak sobie myślę. <coughs> Nowy wróg. Już jest coraz trudniejszy ten wróg, który się pojawi. O, czekajcie, bo się trochę boję. No, halo! Czy wreszcie mogę? Aha, tak miałem naskoczyć. No, ja trochę muszę się skupić. O nie, o nie. Widzicie? Dobra. Hmm. A teraz, dobra, skoczymy. Ej, nie, bo tu jest Dinuś, Dinuś. Dlaczego jesteś taki nie w humorze? Okej. I naskakujemy. Oczywiście, co takie te levele są? Nie wierzę, nie wierzę. Naprawdę wiecie co? Hmm. <laughs> Okej. dziewięćdziesiąty drugi poziom. Okej. Teraz o. E, odejdź, odejdź. Odejdź. No odejdź! <laughs> Ty wstrętny kolciasty. Nie! Nie naskakuj. Kurde. O nie, a cię. O, jej, jej. <laughs> Widzicie, ale to było... Co tak nisko te platformy były dodane? O, tych... O, widzieliście? Trochę ze strachem je przeskoczyłem. O, dobra. Teraz ty. O, odejdź! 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 O kurczaki, by mnie prawie skrzywdził. <laughs> Nie, odejdź! O kurczaki! <laughs> Nie! Nie wierzę! Widzieliście? Jednak jest nowy wróg! Kim ty jesteś? Co to jest? Który to jest wróg? Co to? Co, kim ty jesteś? Jakaś ryba? Jak ty tu oddychasz? Co ty tu robisz? Nowy... Nowy wróg się pojawił! Widzieliście to, moi kochani? Jeju, nowy wróg się pojawił. Lepiej co my teraz zrobimy? Kurczaki. Właśnie. Hmm. Okej, dobra. Hmm. Jej, widzieliście? Nowego wroga widziałem. Czy to nie była jakaś tam pi... Jakiś to... Kto to by... Co to była za jakaś ryba dziwna, której nie znam? To było dziwne. Odejdź i cię zastrzelę. Okej, teraz oto. Okej, widzisz? O, dobra, szybkie. Ej, ja trochę delikatne te skoki zrobiłem. Ciekawe, jak się da ją zas... Czy da się ją zastrzelić? Udało mi się! Nie! No nie! Odejdź! O tak, udało mi się. Jej, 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 to nie może tak skończyć się. A dlaczego niby? Nie! Jeju, aż ja drgnąłem przez takie coś. Ej, ty! Jak ty wyglądasz, kurczę! Jaki ty śmieszny jesteś! <laughs> Hello! Czaczo, czaczo! Nie rób mi tego! Uwaga! Nie rób mi tego, proszę was. Nie róbcie mi tego! Kurczaki! Nie wierzę w to! Boże, jakie to trudne! O nie! Nie! Nie no! Nie, ja nie chcę mi się już tego przechodzić. Dobra, spróbujemy jakoś ten level i już coś, co jakieś dziwne mam w ogóle typ w tych grach w ogóle. Nie wiem dlaczego, no to tak się powtarza. O, teraz ty. O, już miło mi. Okej. Teraz. No i super, stosik idealny. O tak. Ej! Ej, nie próbuj mnie skrzywdzić, nawet tego, nawet o tym nie myśl. Ojej, no pa, już znamy tą przeszkodę, no pewnie. O. Odejdź, odejdź, odejdź. Nie, nie, nie! Odejdź! Odejdź, jak ja zawsze... Co to są za moje typy dziwne?
O, dobra. Kurczę. A masz. Przeskakuję cię, przeskakuję. Jak o, teraz ty. Nie! Ty mi to robisz! Jak ja się staram! Nie wierzę! Czyli ja sp- przetestowałem to, ale to nie, to jest takie skromne niebezpieczeństwo! Ojeju, idealne skupienie przed takim czymś. O, widzicie teraz jak najszybciej. Ej! Okej, teraz ty żab... Puchlino, ja chciałem jak najszybciej, takie przyspieszenie. No dobrze, może.